Hej, z tej strony Nela. Dzisiejsze zadanie to przejrzyj zapasy, zjedz to, co zaczęte i nie marnuj żywności. Czy wiecie, że w Polsce marnuje się około 9 milionów ton żywności? Jest to przede wszystkim nieetyczne, ponieważ na świecie dalej są kraje, w których panuje głód. Jest to nieekonomiczne, ponieważ tak naprawdę do kosza trafiają nasze pieniądze, za które kupiliśmy jedzenie, które ląduje w śmieciach. Jest to nieekologiczne z oczywistych względów, ponieważ przyczyniamy się do wzrostu ilości odpadów oraz przy produkcji żywności jest używana ogromna ilość wody oraz energii. Przyczyniamy się również do zwiększenia emisji gazów cieplarnianych, co źle wpływa na nasz klimat, ponieważ około 20% gazów cieplarnianych na Ziemi jest emitowane przez transport, produkcję oraz przetwarzanie żywności. Papież Franciszek w swojej encyklice Laudato Si kładzie ogromny nacisk, abyśmy dbali o nasze dobro wspólne. Bóg dał nam ziemię, abyśmy o nią dbali. Dlatego pamiętajcie o tym, jak ważne jest niemarnowanie żywności. Wasze zadanie to. I teraz powinien być klaps.
Okej.
Take one.
Przejrzyj zapasy, zjedz to, co zaczęte i nie marnuj żywności. Powodzenia!